Jeśli nie przepadasz za historią, ale chcesz poznać sekrety drugiej wojny światowej, to zostań z nami. Józef Stalin, żelazną ręką rządzący Związkiem Radzieckim, nie tylko walczył z nazistami. Za kulisami organizował czystki, mordował swoich domniemanych wrogów i wysyłał miliony ludzi do okrytych złą sławą gułagów. Ale to nie wszystko. Paranoja Stalina doprowadziła do niesławnej zbrodni katyńskiej, gdzie tysiące polskich oficerów zostało brutalnie zamordowanych. Tragedia ta, niczym widmo, wciąż unosi się nad naszymi relacjami z Rosją. Jego pakt z Hitlerem, pakt Ribbentrop-Mołotow, zszokował świat i podzielił Europę Wschodnią, tak jak kiedyś rozbiory Polski. I podczas gdy alianci walczyli ramię w ramię, niczym husaria pod Wiedniem, Stalin już planował swoją powojenną dominację. Więc następnym razem, gdy pomyślisz o drugiej wojnie światowej, pamiętaj o cieniach czających się za polami bitew. Mroczne sekrety Stalina odegrały kluczową rolę w kształtowaniu świata, w którym dziś żyjemy, wpływając na losy Polski, niczym decyzje króla Jagiełły.